Siemka wszystkim. Jest Mariusz, a my jesteśmy w Małopolsce, okolice Krakowa i wchodzimy na teren byłego obozu Kraków Płaszów, nazistowski obóz zagłady. Potężny teren. Są podobno porobione alejki, jakieś opisy. A my idziemy, pokażemy wam trochę, co tu zostało z tego obozu. Obóz funkcjonował do 1944 roku. Później już w 1944 były marsze, wyprowadzali ludzi do Oświęcimia. A po 45, od 45 Armia Radziecka weszła na te tereny, na ten teren i zajęli się tym terenem. Czyli było pustoszynie tutaj tego wszystkiego. A to jest masę takich motywów. Jak widzicie, tu makieta jest.
Ty się ostatnio mnie pytał, nie? Czy byłbym w stanie mieszkać na terenie, nie?
No.
My są tu teraz. Przy Szarym Domu, nie?
No. No, no.
Tu coś było, widzisz. A to jest ten blok, co tu mieszkają ludzie.
Tutaj?
No ten blok obok, co tam my auto postawili, nie?
Ten blok. To czyli to jeszcze był obóz?
To jest jeszcze teren obozu, bo widzisz, tu się kończy. Ten i następny blok, tak samo, nie?
O.
Tu możesz widzieć domki.
To tak samo. Słuchaj, no jest, Mariusz, potężny teren, który trzeba było jakoś wykorzystać.
No tak, no.
Ciekawe, czy ich tu straszy. <laughs> A tutaj też coś, patrz, takie znaczne coś.
No nie wiem, czy to jakaś synagoga, czy coś.
Tu podobno za wiele nie zostało z tego obozu, bo Sowieci rozgrabiali tu w 45 tu siedzieli i grabili.
No nic, przejdziemy się. Pewne rzeczy wam będziemy pokazywać, bo trudno, żeby... A tu jest makieta Szarego Domu, czyli tego domu.
Tak.
Mhm. Szary dom. No jeszcze, co ważne z tego miejsca, no.
Tu masz zdjęcie, widzisz. Tam teraz te bloki stoją, co było, nie?
Aha, to tam były baraki normalnie.
No.
Kurczę, pająk mi się powiesił. No to grubo. No niestety tak się dzieje w całym kraju, że wykorzystują miejsca na bloki, na to, żeby no wykorzystać, żeby ludzie mieszkali, bo jest masywny teren i a tu macie makieta, tu macie szary dom. No z takich rzeczy, co jeszcze chciałem wam powiedzieć, to kto się interesuje i pamiętacie, Steven Spielberg Lista Schindlera tutaj kręcił. Były robione zdjęcia do filmu Lista Schindlera. Poustawiali tutaj jakieś baraki, makiety, bo oczywiście tego tu już nie ma. No i właśnie tutaj kręcono. To początek 90. lat chyba było ta Lista Schindlera. No i wspaniała rola Liama, jak miał nazwisko, kurczę? Neeson, właśnie, Liam Neeson, o. Się kurczę zawsze. Tam też pozostałości czegoś. Ale totalnie zrąbane. Nie będziemy tam szli, bo Liam Neeson, także jak ktoś sobie chce poglądać i poznać temat listy Schindlera, to zapraszam na film Lista Schindlera. Znajdziecie gdzieś tam jeszcze po archiwach. Wszystkie filmy są, trzeba odkopać i można zobaczyć. Dobra, jak widzicie, aleja jest. Idziemy aleją, zobaczymy. To na razie tyle.
Tu macie następną tablica informacyjną. Teren obozu był wielki, także potężny. Obóz pracy wychowawczy dla Polaków. Założony w lipcu 1943 roku obóz pracy wychowawczej dla Polaków znajdował się pomiędzy Placem Apelowym a Szarym Domem. Kobiety i mężczyźni trafiali tutaj za złamanie rozporządzeń administracyjnych okupanta oraz po pacyfikacjach przeprowadzonych przez Niemców w Krakowie i okolicach. W tej części obozu przetrzymywani byli również więźniowie romscy. 6 sierpnia 1944 roku osadzono tu około 6000 mężczyzn zatrzymanych w Krakowie podczas tzw. Czarnej Niedzieli, akcji masowych aresztowań związanych z wybuchem Powstania Warszawskiego. No i tu macie. Teren jest potężny. Niewiele zostało, jedynie właśnie te tablice upamiętniające. Idziemy dalej. Tu następny tablica informacyjna. Plac apelowy. Idziemy zobaczyć. Wcześniej tu jadąc, żeśmy trochę tam poczytali, no niewiele tu zostało. Nie ma nic.
Tak jak mówiłem, wybieg dla psów.
Wybieg dla psów. Znaczy nieoficjalny wybieg dla psów.
No, nieoficjalny.
O, ciekawe, czy kupy się zbierają po tych psach. No właśnie, tak jak my z Mariuszem gadali, te wszystkie obozy, które były w naszym kraju, to są potężne tereny i teraz co z tym zrobić? Opiekować się, pilnować. Historia musi być zachowano, pamięć musi być zachowano. Tylko jak widzicie, jak ogarnąć taki kawał ziemi. Porobili alejki, tablice informacyjne i tyle, no. A z tego co wiem, a na pewno wiem, niektórym gminom, miastom ciężko jest wydawać pieniądze na historię. Niestety. Staw przeciwpożarowy.
No idziemy dalej z Mariuszem. No rzeczywiście teren potężny. Są jedynie takie, jak tu widzicie w oddali, takie powbijane jakieś, znaczy powbijane postumenty betonowe z jakimś opisem, co w danym miejscu było. No i to jest tyle. Chcieli my tu przyjechać, przyjechali my. Zobaczymy. My się już nie kierujemy takimi rzeczami, że żeby nie jechać, tam nic nie ma, bo to nie jest ciekawe, bo to takie do bani tam. Ja muszę jechać samemu zobaczyć i wtedy mogę się wypowiadać. No. Dobra, idziemy dalej. Tu też jeszcze kawałek jakiś czegoś leży. No z tego tylko, co my wyczytali, to w 45 to wojska radzieckie stacjonowały tu i totalnie grabili wszystko. No i tak to wygląda, jak wygląda. Kuchnia i lodownia. Ha. Była. Zbliżamy się do następnej tablicy informacyjnej. Tu macie zdjęcia. Szpital obozowy. Obozowy szpital, tak zwany Rewir, znajdował się we wschodniej części KL Płaszów. Składa się z oddziałów chorób wewnętrznych, zakaźnego i chirurgicznego. Działało przy nim także ambulatorium. Szpital zorganizowali żydowscy lekarze z krakowskiego getta. Większość wyposażenia przywieziono do obozu z tamtejszych szpitali. Mimo niedoborów i trudnych warunków lekarze starali się pomagać swoim pacjentom. Funkcje pielęgniarzy często pełnili sami więźniowie. Dostęp do lekarstw był ograniczony, ale opieka medyczna stała na wysokim poziomie. W obozie nigdy nie było epidemii tyfusu. Przebywający w szpitalu więźniowie byli jednak narażeni na ryzyko związane z przeprowadzanymi tam selekcjami. Co plan pokazuje? Ciężko, nie? Po prostu ludzie tu...
To jest w ogóle...
To jest niedogarnie?
Nie jest powiązane z tymi tablicami jakoś tak, wiesz, nie ma takiej spójności w ogóle, nie?
Nie? Nie ma spójności. Znaczy oni patrzyli na zdjęcia i starali się coś tam, wiesz, mniej plus minus dać jakieś opisy. Oddział chirurgiczny, no to. Widzicie, że tu kurde drzewa rosną, krzoki i niby był oddział chirurgiczny, no. Tu w ogóle jakoś droga przebiegła.
Idziemy dalej. No nic, idziemy dalej po terenie obozu Kraków Płaszów. Tu macie jeszcze jakiś artefakt z tamtych czasów, stary jakiś słupek. No i patrzcie. To jakiś aby kamieniołom był czy coś. Wyrwa wielko. Tam widzicie miasto, Komercha. A tutaj
Tak by to wyglądało. No byśmy doszli, jakbyśmy tu poszli, to byśmy doszli na pewno, nie?
no.
Do tego pomnika.
A to jest ewidentnie tylko pomnik, więc dojdziemy do jakiegoś znacznego miejsca pokazujące tragedię tego miejsca. Kurczę, a tam jest rzeczywiście, patrzcie. Musieli tu coś brać. Tu jest ewidentnie brane. My stoimy na skarpie i to paręnaście ładnych metrów. Patrzcie, trawa po deszczu. Taki teren. Dobra, idziemy dalej. Następna tablica informacyjna. Masowy grób. Zaznaczone gdzieś. To chyba tutaj.
No, tak jak ten wał tam jest.
A, no to tak, ten wał jest, tam jest masowy grób. Czekajcie. Trzecim miejscem stracy na terenie obozu był, tak jak w przypadku drugiego, szaniec ziemny XIX-wiecznej twierdzy Kraków. Egzekucje odbywały się tutaj od lutego do jesieni 1944 roku. Rozstrzeliwano tu więźniów KL Płaszów oraz osoby skazane przez sądy doraźny Policji Bezpieczeństwa na śmierć. Przywożone do obozu z siedziby Gestapo i z krakowskich więzień. Bezpośrednio po egzekucji ciała zamordowanych palono, a ich popioły pozostawiono na miejscu zbrodni. W 1964 roku odsłonięto tu pomnik ofiar faszyzmu upamiętniający wszystkie ofiary KL Płaszów. Idziemy dalej. Dobra. Pomnik. Wszystko ku pamięci. A, wejdziemy.
Tu na tym miejscu skatowano, wymordowano i spopielono w latach 1943-45 kilkadziesiąt tysięcy Żydów spędzonych z Polski i Węgier. Nie znamy nazwisk pomordowanych, zastąpimy je jednym słowem. Żydzi. Tu na tym miejscu dokonano jednej z najstraszliwszych zbrodni. Mowa ludzka nie zna słów na określenie ohydy tej zbrodni, jej niesamowitego bestialstwa, bezwzględności i okrucieństwa. Zastąpimy je jednym słowem. Hitleryzm. No i ku pamięci składają ocaleni z faszystowskiego pogromu Żydzi. Taki pomnik. Dobra, idziemy tam za Mariuszem dalej. Grube i ostre, mocne słowa, no. Nic nie powiem na ten temat. Przeczytałem tylko. Idziemy dalej. Takie schody prowadzące do pomnika. Tam jest pomnik. Jak to wiecie, ja wiem i wiele osób, przeważnie w tych obozach przebywali Żydzi. Żydów też mordowano. Oczywiście były z innych narodowości też ludzie, ale Żydów było najwięcej. Jak to historia mówi. Pomnik patrzy na miasto. Tu jest pomnik. Tam jest miasto. Nie widać kwiatów, nie widać wieńcy, nie widać zniczy. Tu jest wejście główne chyba od miasta, no widzisz, jak go dojść, z każdej strony można do tego wejść. No i tak to wygląda. A, są znicze, kamyczki poukładane, motyw żydowski. No i cóż, dzielnica Krakowa, Płaszów. Potężny teren.
Rzut kamery ogólny. No cóż, tak jak czytaliśmy, z tego co widzimy, jeden wielki, potężny teren. Jeżeli by nie oznaczono tych miejsc, nie porobiono tych tablic, to nikt by się, Mariusz, nie dowiedział, że tu kiedykolwiek coś było. Jak to szybko idzie historia pozamiatać, nie? A tacy pasjonaci właśnie jak Mariusz do tego nie chcą doprowadzić. Pielęgnują schrony, opiekują się, żeby ta historia przetrwała. No. Akurat Mariusz to opiekun schronu bojowego numer 5. W Chorzowie, w Bytomiu, w Chorzowie.
Nie wiesz? Nie wiesz?
W Chorzowie, to Chorzów jest, nie? To jest Chorzów. Punkt oporu Łagiewniki, nie?
Tak.
No, wiem, wiem, tylko mówię, że ten schron jest w Bytomiu, on nie jest w Bytomiu.
Nie.
Jest w Chorzowie, no. Część przemysłowa, to macie następną tablicę. Kurczę, ale to potężne. Obszar przemysłowy znajdował się w południowej części obozu. Mieściły się tam drukarnia i papiernia oraz warsztaty. Zegarmistrzowski, blacharski, metalowy i kuśnierski, w których naprawiano przedmioty zrabowane Żydom podczas likwidacji gett. Od 1944 roku produkcję obozową podporządkowano koncernowi DAF, Deutsche Ausgusswerke, niemieckie zakłady zaopatrzenia. W warsztatach szyto i naprawiano mundury wojskowe, a także reperowano elementy wyposażenia niemieckiej armii. Idziemy dalej. Podchodzimy do kolejnego miejsca, którym jest masowy grób. Drugim miejscem straty na terenie obozu był szaniec ziemny XIX-wiecznej twierdzy Kraków. No, egzekucje, że się odbywały. W 47 na masowym grobie z inicjatywy okolicznych mieszkańców ustawiono krzyż. Tam nie będziemy szli, nie?
Nie, to widać to później.
No, jest ten krzyż, nie będziemy szli. No powiem wam tylko, no jest miejsce upamiętnione.
Ogromny teren, jakby tu wszystko schodzić, to trochę czasu zajmuje, no ale my po prostu lecimy dalej. Byliśmy, zobaczyliśmy, kto chce, może podjechać, ale mówię od razu, no nie ma tu jakichś wybitnych takich śladów jak w Brzezince, jak w Oświęcimiu, czy w Gross-Rosen, czy nawet w Sławięcicach, gdzie jeszcze są wieżyczki strażników, jakieś pozostałości po barakach, jakieś schrony jeszcze, jakiś stary szpital podobno był. Także tu tylko widzicie alejki porobione, miejsce dla spacerów, dla pomyślenia, zadumania się o tym miejscu. No pamięć jest, pamięć zostawiono, upamiętnili miejsce, także do końca, jak to wcześniej mówiłem, nie zostanie pozamiatana historia. Dobra, to wszystko z tego miejsca. Lecimy dalej. Pozdrawiamy z Mariuszem. Trzymajcie się i do zaś, siemka.